Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Jesteśmy w okresie wielkanocnym, radujmy się w sposób szczególny tą prawdą, że On jest z nami, że jest wśród nas. Jezus Chrystus zmartwychwstały. Drodzy, chciałbym przekazać Wam kolejną garść informacji, ogłoszeń, które dotyczą naszego domu i spotkań z nami w tym domu, spotkań online. Przypomnę, że wczoraj zakończyły się w naszym Domu Słowa ośmiodniowe rekolekcje Lectio Divina, które drogą online prowadził ksiądz Piotr Stawarz, duszpasterz naszego Centrum Formacji Duchowej. Serca dziękuję mu za jego piękną posługę, za to głoszenie gorliwe z pasją Słowa Bożego. Wielu z Was to podkreślało, dziękowało za jego posługę. Ja także w jego imieniu dziękuję Wam wszystkim. Były wśród nas uczestników osoby, które podjęły rekolekcje w warunkach pustyni, na samotności, z codziennym indywidualnym prowadzeniem duchowym, na telefon. Inni z Was korzystali z rekolekcji, łącząc się z nami, także łącząc to przeżywanie rekolekcji z obowiązkami codziennymi. Jeszcze inni są w trakcie tych rekolekcji. Zaczęliście je w swoim dogodnym dla was czasie, bo taka możliwość jest i je kontynuujecie. Życzymy wam światła Ducha Świętego w przeżywaniu tych rekolekcji. Przypomnę, że wideonagrania z wszystkich rekolekcji, sesji, jakie odbyły się online, także te spotkania w cyklu Słowo na jutro, znajdziecie je pod linkiem aktualności. Zapraszamy do korzystania z nich według waszych możliwości czasowych, według tych warunków domowych, które posiadacie. Drodzy, nadal przychodzi nam żyć i działać w złożonej, nieprzewidywalnej sytuacji spowodowanej epidemią. My wierzymy głęboko, że Bóg nie przestaje działać z tą samą mocą, co zawsze, że ma dla nas konkretny plan i zapisuje te plany w swoim kalendarzu. A my prosimy Ducha Świętego o dar rozeznawania, abyśmy kierowali się wyłącznie Jego zamiarami.
Z pewnością chcielibyśmy już spotkać się z Wami w naszym domu, także na początku pewnie pod rygorem pewnych ograniczeń, powoli wdrażać sesje, rekolekcje według programu przyjętego na rok 2020. Póki co nadsłuchujemy i czekamy na moment, w którym będzie to już możliwe. I ufamy, że stanie się to w niedalekiej przyszłości. Póki co pragniemy nadal spotykać się z Wami, słuchać słowa, modlić się w domu słowa. Tak będzie również w przypadku najbliższej sesji przewidzianej w programie Centrum Formacji Duchowej, Jak modlić się liturgią. Będzie to sesja, przypomnę, w ramach Szkoły Wiary i odbędzie się w tym samym terminie, w jakim była zaplanowana w Krakowie, tutaj na miejscu, a więc od 8 do 10 maja. Jest to sesja weekendowa. Sesję poprowadzi ksiądz Krzysztof Porosło, kapłan archidiecezji krakowskiej. Jest wykładowcą teologii dogmatycznej na Uniwersytecie Jana Pawła II w Krakowie, jest duszpasterzem akademickim, jest pomysłodawcą i współorganizatorem rekolekcji liturgicznych Mysterium Fascinans i jest autorem licznych publikacji poświęconych głównie zagadnieniom liturgicznym. Sam o sobie mówi, że moją największą pasją jest teologia liturgii, której popularyzowanie stało się również moim powołaniem w powołaniu. Cieszymy się, że ksiądz Krzysztof będzie z nami, że poprowadzi tę sesję. Otóż w sesji będzie można uczestniczyć poprzez naszą stronę Centrum Formacji Duchowej i uczestnictwo w niej jest otwarte dla wszystkich chętnych, bez potrzeby zapisywania się, przypomnę. Zaproście na sesję także tych, którzy nie byli zapisani, zgłoszeni na tę sesję, a zamierzali przyjechać tutaj. Zaproście tych wszystkich, którzy są waszymi bliskimi, przyjaciółmi, znajomymi. Powiedzcie im o tej sesji. Sesja może stać się cenną okazją do pogłębienia świadomego przeżywania liturgii, zwłaszcza teraz, gdy z powodu pandemii możemy uczestniczyć w niej często jedynie drogą online.
Prosimy, abyście, o ile to tylko możliwe, zorganizowali sobie czas, miejsce w swoich domach, które pomogą Wam przeżyć dni modlitwy tak, jak proponujemy to w naszym krakowskim Centrum Formacji Duchowej. Wnet na stronie zostanie zamieszczony program sesji weekendowej. Zachęcamy do korzystania w czasie sesji z indywidualnego towarzyszenia duchowego poprzez rozmowę na telefon. Przypomnę, że pod linkiem Rozmównica Wsparcia Duchowego znajduje się grafik kierowników duchowych ze wskazanymi dniami, godzinami, w których czekają na Was z posługą. I chcę dodać, że wśród towarzyszących indywidualnie na telefon w czasie sesji będzie także prowadzący tę sesję ksiądz Krzysztof Porosło. I już dzisiaj w imieniu duszpasterzy i sióstr z Centrum Formacji Duchowej dziękujemy księdzu Krzysztofowi Porosło za podjęcie się przeprowadzenia tej sesji dla uczestników Domu Słowa. Drodzy, zapraszamy na codzienne wieczorne spotkania przygotowujące do słuchania i medytacji Słowa Bożego z dnia. Wideo spotkania w cyklu Słowo na jutro, one są emitowane, przypomnę, codziennie o godzinie 21. Przypomnę również, że oprócz duszpasterzy Centrum Formacji Duchowej, którzy te spotkania prowadzą, w naszym gronie prowadzących jest także ojciec Innocenzo Gargano, Kamedua z klasztoru świętego Grzegorza Wielkiego w Rzymie, patrysta, wybitny wykładowca teologii, patrystyki i duchowy mistrz Lectio Divina w naszych współczesnych czasach, niewątpliwie. Od lat współpracuje z naszym centrum, jest, sam to podkreślę, przyjacielem naszego Domu Słowa. Kochani, zapraszamy także do auli konferencyjnej Ojca Jordana na konferencje, które prowadzą nasi goście w aktualnościach. Znajdziecie te konferencje, będą się cyklicznie pojawiały kolejne, poznacie kolejnych naszych gości, poznacie albo rozpoznacie, bo zdecydowana większość z nich to ci, którzy w tej auli spotkania prowadzą.
Drodzy, na koniec chcę o tym powiedzieć, dziękujemy, że nas ciągle hojnie wspieracie i swoimi modlitwami, i ofiarami materialnymi. Składacie je jako wyraz waszej wdzięczności za przeżyte sesje, rekolekcje czy inne spotkania prowadzone w tym domu. Dziękujemy za ofiary złożone także ostatnio z tytułu zakończonych rekolekcji ośmiodniowych, które prowadził ksiądz Piotr, za cegiełki na rozbudowę centrum. Dziękujemy, że o nas pamiętacie. Kiedyś powiedziałem, że nie ma żadnych opłat i tak jest za uczestnictwo w naszych spotkaniach, ale dziękujemy, że wyczuwacie także nasze potrzeby, że dzielicie się, jestem przekonany często także tym, co wam potrzebne do życia. I za wasze dobra, za wasze dobre serce, z serca my także wam dziękujemy, jesteście w naszych modlitwach. Codziennie pamiętamy o was od 20 do 21, szczególnie o tej godzinie wieczornej czuwamy przed Najświętszym Sakramentem. Zabieramy was i wasze rodziny, wasze wspólnoty na naszą modlitwę. Ogarniamy was i wasze intencje. Życzymy wam dobrego tygodnia, owocnego także w przeżywaniu tych spotkań, które proponujemy poprzez naszą stronę Centrum Formacji Duchowej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.